Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy internauci, siostry i bracia, kochane dzieci, drodzy rodzice, udajmy się dzisiaj wraz z Jezusem Chrystusem nad Jordan i weźmy aktywny udział w tym wielkim doświadczeniu Chrztu Pańskiego.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jan Chrzciciel tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę zstępującego na niego. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w tobie mam upodobanie.
Drodzy internauci, kończymy okres Bożego Narodzenia, albowiem na wszystko jest wyznaczony czas i właściwa pora. Był czas narodzenia, czas świętowania, czas śpiewania kolęd, czas choinki, a dzisiaj wchodzimy w niedzielę Chrztu Pańskiego. Wchodzimy w okres, który zmieni szaty liturgiczne na kolor zielony, a jednocześnie będzie zapowiedzią publicznej działalności Pana Jezusa. Jak słyszeliśmy w naszym zaproszeniu dzisiaj, poszliśmy nad Jordan. Ciekawe, że hebrajskie słowo Jarden to płynący w dół, obniżający się. I właśnie to zejście Jezusa w dół, to uniżenie się jest jednocześnie wielkim wywyższeniem człowieka, który staje w perspektywie nawrócenia i dobrej nowiny.
Jan Chrzciciel udziela właśnie chrztu nad Jordanem. Jordan to miejsce bardzo ważne dla Żydów, bo Izraelici, przekraczając Jordan, weszli do ziemi obietnicy, ziemi, która została im dana przez samego Boga. To był przełom, to był nowy początek. I właśnie kiedy Jan Chrzciciel udziela chrztu, nie jest to chrzest w naszym rozumieniu. Nie jest to chrzest, jaki polecał Jezus swoim apostołom, aby udzielali w imię Trójcy Świętej, ale jest to typowe, rytualne obmycie, jakich było wiele w kulturze żydowskiej. Jan nie odpuszczał grzechów, ale ludzie przychodzili do niego skruszeni, żałujący, żeby mogli przyjąć to Boże przebaczenie. Jezus właśnie zanurza się w Jordanie pełnym ludzkich grzechów, tym brudnym Jordanie, w którym ludzie wyznawali grzechy, aby te grzechy wziąć je na siebie.
Właśnie bardzo się cieszę, że tło, które jest za księdzem Adamem, pokazuje, jak dzisiaj wygląda właśnie Jordan. To właśnie miejsce, w które wstąpił Pan Jezus. Wydawałoby się, że potężna rzeka, że rzeka, która niesamowicie człowieka oczyszcza. Ale zauważmy, że to właśnie Jezus zstępuje do wody i to Jezus wodę oczyszcza. To Jezus wodę uświęca. I właśnie cała moc, całe nawrócenie, całe przebaczenie i nowe stworzenie jest w Jezusie Chrystusie. Dlatego też dzisiejsze doświadczenie Chrztu Pańskiego jest również takim powrotem do mojego i do Twojego, do naszego chrztu, do wejścia w Jezusa Chrystusa, albowiem wszyscy jesteśmy zanurzeni w narodzenie, w śmierć i w zmartwychwstanie naszego Mistrza. Czy pamiętam datę chrztu? Takie pytanie kieruję dzisiaj do siebie i do ciebie. Czy wiesz, kiedy byłeś, byłaś ochrzczony, ochrzczona? Czy wiesz, w którym to miało miejscu, w którym kościele miało to miejsce? Czy pamiętasz o swoich rodzicach chrzestnych? I czy jesteś wdzięczny Panu Bogu za chrzest święty? Czy jest Panu Bogu za co dziękować?
Chrzest to początek. Chrzest to początek przyjaźni z Panem Bogiem. I w tym, że zostaliśmy ochrzczeni, możemy odnajdywać naszą misję. Misja, która jest wpisana w działalność Jezusa Chrystusa. Jezus przyszedł po to, aby dobrze czynić i uzdrawiać wszystkich. Potrzebujemy tego uzdrowienia, tej mocy płynącej z Chrztu Świętego i sakramentów. Chciejmy z nich korzystać.
Drodzy internauci, bądźmy dumni, że jesteśmy ochrzczeni. Cieszmy się z tego, że dzięki naszym rodzicom chrzestnym, szafarzowi Chrztu Świętego, zostaliśmy usynowieni, staliśmy się dziećmi Bożymi. I dzisiaj możemy być spokojni, albowiem wszyscy należymy do Jezusa Chrystusa. Już teraz życzę dzieciom kolejnego drugiego tygodnia, przynajmniej aktywnych w domu, wakacji zimowych, odpoczynku, dobrej lektury i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże.